Po co w pierwszym czytaniu czytali Pismo? Po co Pan Jezus od, odkrywa zwój Izajasza i czyta Pismo? Po co my czytamy Pismo, literaturę hebrajską sprzed dwóch tysięcy lat? Kochani, pozwólcie, że w czasie tego kazania spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie po co, a przede wszystkim zwrócić uwagę na to, że wiara rodzi się z tego, co się słyszy. Rzadko się zdarza, że jak ktoś je ogórki, żeby wymiotował pomidorami. To tak po prostu nie działa. W to wierzymy, co słuchamy. Pozwólcie na parę przykładów. Pierwsze, jeśli chodzi o wartość człowieka. Niektórzy są przekonani, że człowiek jest wartością, jak jest zdrowy, albo młody, albo piękny, albo jak odnosi sukcesy, albo jak ma pieniądze. I ludzie nieraz w to wierzą. Co mówi na to Biblia, co mówi Słowo Boże? W piątym rozdziale Ewangelii Marka mamy taki fragment, kiedy Pan Jezus przeprawia się z uczniami na drugą stronę Jeziora Galilejskiego i kiedy wyszedł z łodzi, wyskoczył mu z grobowców człowiek opętany. Ciężki przypadek. Mieszkał na cmentarzu, tłukł się kamieniami, wiązali go łańcuchami, ale te łańcuchy rozrywał. Yy, miał w sobie legion złych duchów. Mówi, mam na imię Legion, to znaczy parę tysięcy. Jezus go uzdrowił, pamiętamy, ale uzdrowił go w taki bardzo dziwny sposób, że pozwolił, żeby te złe duchy wyszły z niego i weszły w świnie. I opowiada ewangelista Marek, że jak te dwa tysiące świń zostało opętanych przez złe duchy, to wszystkie poszły w stronę jeziora i się potopiły. Bardzo nie lubiłem tej Ewangelii w liceum, bo pochodzę z Podhala, bardzo lubię kiełbasę swojską i sobie myślałem, dwa tysiące świń, wiecie ile to byłoby kiełbas? Potem zacząłem po prostu liczyć, ile kosztuje świnia. Świnia w Nowym Targu na jarmarku kosztowała pięćset złotych. pięćset złotych. Czyli pięćset złotych razy dwa tysiące to jest milion złotych polskich. Czemu Pan Jezus zmarnował tyle pieniędzy? Dopiero potem przyszło zrozumienie, że Jezus chciał pokazać, że ten człowiek, który jest poganinem, ten człowiek, który jest chory, ten człowiek, który jest wyrzutkiem społeczeństwa, to ten człowiek jest tak cenny, że Bóg zapłaci za niego milion złotych, żeby ten człowiek był zdrowy. Jak rodzice, którzy zapłacą ostatnie pieniądze, żeby dziecko było zdrowe. Gdyby najgorszego tutaj z was, z Ołpin, albo z waszych znajomych postawił przed ten kościół i gdyby Pan Jezus powiedział, że jedyny sposób, żeby ten człowiek poszedł do nieba, to trzeba ten kościół wysadzić w powietrze, to nie ma żadnych wątpliwości, że ten kościół, chociaż jest piękny, on jest mniej wartościowy niż człowiek, który przed kościołem leży czy w środku się modli.
No gdzie są starożytne kościoły Kapadocji, gdzie są bazyliki Ziemi Świętej, gdzie są świątynie Syrii? Po wszystkich zostały gruzy, a ludzie, którzy w środku się modlili czy na zewnątrz żebrali, cieszą się dzisiaj życiem wiecznym w niebie. Chrystus mówi, że, że człowiek jest dla Niego wartością nie dlatego, że jest zdrowy, czy nie dlatego, że jest bogaty, nie dlatego, że jest młody, ale dlatego, że jest człowiekiem. Tak jak dla rodziców dziecko zawsze będzie dzieckiem. Stąd święty Paweł powie potem w liście do Rzymian, że Chrystus umarł za nas wtedy, kiedy byliśmy grzesznikami. Żebyśmy nie myśleli, że Bóg umiera tylko wtedy za człowieka, kiedy człowiek jest święty. Święty Piotr przypomina, że Bóg nas wykupił nie czymś przemijającym srebrem lub złotem, lecz drogocenną krwią swojego Syna. Po ludzku jesteś wartością, jak jesteś zdrowy, po Bożemu jesteś wartością zawsze, bo jesteś zawsze dla Pana Boga cenny. Inny przykład. Po ludzku nam się wydaje, że człowiek jest dobry, jak mu się chce, jak, jak jest pracowity, jak odnosi po prostu sukcesy. A Pismo Święte zawiera dużo takich przykładów, na przykład jak Hiob mówi, przeklęty dzień, w którym się urodziłem. Lepiej, żebym umarł jako poroniony płód, niż miał mieć takie życie. Jeremiasz, który był prorokiem, mówi, ja nie chcę już prorokować. Lepiej, żebym po prostu nie przyszedł na ten świat, niż miał mieć takie życie. Psalmista, który mówi, Boże mój, czemuś mnie opuścił, albo Panie Boże, dlaczego Ty śpisz, czemu nie wyruszasz z naszymi wojskami? Jezus, który mówi, smutna jest dusza moja aż do śmierci. I znowu Pismo Święte nie mówi, że zawsze masz się czuć jak ten, który, który jest wspaniały, który jest szczęśliwy. Pismo Święte nie mówi, że życie z błogosławieństwem od poczęcia aż do naturalnej śmierci, ale Pismo Święte mówi, że czasem, chociaż jesteś tak święty jak Hiob, chociaż jesteś tak wielki jak Jeremiasz, chociaż jesteś tak boski jak Jezus z Nazaretu, to możesz się naprawdę fatalnie czuć. Czasem się możesz naprawdę fatalnie czuć. Możesz mieć naprawdę takie poczucie, że jesteś do niczego. I to wcale nie znaczy, że, że nie jesteś bliżej Pana Boga. Inna sprawa z miłością Pana Boga. No mamy takie przekonanie, że kochamy wtedy, kiedy czujemy się kochani, nie? Albo że miłość polega na tym, że ja czuję, że Bóg mnie kocha. I gdybym was zapytał, czy Pan Bóg was kocha, to pewno powiecie, że może tak, może nie, ale tego nie czujemy. A znowu Pismo Święte mówi, góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi od ciebie. Ponad pięćdziesiąt lat z domu rodzinnego oglądam Tatry. Ponad pięćdziesiąt lat. I wszystko się zmieniło na Podhalu. Wszystko się zmieniło, ale nie zmieniły się Tatry. A Pan Bóg mówi, Wojtek, góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi od ciebie. Tatry nie są pewne. One są mniej pewne niż moja miłość.
Nie było Tatr, ja ciebie kochałem. Nie będzie Tatr, ja ciebie będę kochał. Ja sobie wtedy myślę, aha, rzeczywiście z miłością Bożą jest jak z Tatrami. To znaczy najczęściej jej nie widać, nie? Bo jesteś w Ołpinach, nie widać gór, nie? Jesteś w Krakowie, nie widzę Tatr. Jestem w domu, nie widzę Tatr, bo jest noc. Jestem w domu, nie widzę Tatr, bo jest dzień, ale jest kiepska pogoda. Jest piękna pogoda, ale nie widzę Tatr, chociaż jest dzień, bo stałem, stanąłem sobie tyłem do Tatr. Stanąłem sobie przodem, jest piękna pogoda, ale nie widzę Tatr, bo sobie oczy zamknąłem. No oczy sobie otworzyłem, jest piękna pogoda, patrzę się na Tatry, ale nie widzę Tatr, bo mi ciężarówka zajechała. No. Jest dużo sposobów, żeby nie widzieć gór, ale nawet najmniej inteligentne dziecko nie powie, że nie ma Tatr, bo ich nie widać. Wy nawet wierzycie, my nawet wierzymy, że Mount Everest istnieje, chociaż nikt z nas nie widział, nie? Pan mówi, ludzie kochani, ja was kocham. Ja was kocham. To nie jest kwestia, czy ty czujesz, czy nie czujesz. Fajnie jest czasem zobaczyć góry, fajnie jest czasem poczuć, że cię Pan Bóg kocha, ale Bóg nas naprawdę kocha i mało rzeczy jest tak pewnych jak to, że jesteś kochany przez Pana Boga. Byłem wtedy w szóstej klasie szkoły podstawowej, jak żeśmy zwozili e, siano z jakiegoś tam pola. No i tata mówi, że wiesz co, to może na, zbierzemy na raz, zawsześmy na dwa razy, tylko trzeba poukładać to siano dokładnie, trzymaj te lejce konia, żeby nie szarpnął, bo jak szarpnie, to się przewróci. No generalnie rzecz biorąc, no, no nie dało się tego może nałożyć, no ale tata się uparł. W każdym razie jak koń ruszył do ostatniej kupki, fura się przewróciła na mnie, który stałem koło tego wozu, nie? Była też mama, no i rodzice nie wiedzieli, czy po prostu przywaliła się na mnie metalowa konstrukcja, czy przywaliło się siano, no bo jak, jakby ta metalowa konstrukcja, to sprawa byłaby poważniejsza, nie? No więc ja leżę przygnieciony tym sianem i tylko słyszę, jak mama z tatą próbują mnie wydostać spod tego wozu i, i, i krzyczą Wojtuś, Wojtuś, Wojtuś. Powiem wam szczerze, mój tata mówił takim tonem Wojtuś, jakby mnie lubił. Ja byłem taki zszokowany, że wow, to jemu chyba zależy, żebym przeżył, nie? Przecież wiadomo, że mnie tata kochał, no wiadomo, że mnie lubił, wiadomo, że rodzice kochają dzieci. Ale czasem po prostu człowiek nie wierzy w to, że cię kochają, no bo się może codziennie zachowuje, normalnie zachowuje, inaczej zachowuje. Słowo Boże nam mówi, Bóg cię naprawdę kocha, nawet jak ci się wydaje, że jesteś tak przywalony przez to życie, że w ogóle tego głosu Bożego nie słychać. Jeszcze inny przykład. Boimy się, no każdy się z nas boi. Przeróżnych rzeczy się boimy. A tu w czwartym rozdziale Ewangelii Marka Jezus jest z uczniami w czasie burzy na jeziorze. Burza jest tak poważna, że oni jedyny raz w Ewangelii myślą, że umrą. Jezus śpi, jakby nie wiadomo, co go nie ruszyło, nie? Oni go nie budzą, próbują sobie jakoś tam poradzić, no w końcu są zawodowymi rybakami. Co będą budzić cieśle, no? Trudno, żeby konserwator w szkole dzwonił do polonistki, jak się zepsuje pompa ciepła. No przecież on jest specjalistą. Ale w pewnym momencie, jak sobie nie daje rady, nie dają rady, to, to budzą Jezusa i mówią, nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że my giniemy.
I pamiętacie, że Jezus mówi, milcz, ucisz się, że ta wielka burza i ten wicher się uspokoiły. Jeszcze używa takiego słowa przez ewangelistę pefimozo, które można przetłumaczyć załóż sobie kaganiec, tak jakby ten wicher i jezioro chciało zaszczekać uczniów, nie? Jak jakiś taki buldożer, że pójdziecie na dno. Co z tego, że jesteście z Jezusem i tak pomieracie? Co z tego, że jesteście wierzącymi i tak wam to nie pomoże? Pójdziecie, pójdziecie, pójdziecie. W pewnym sensie Pan Jezus mówi pefimozo, milcz, ucisz się. Nastała głęboka cisza. Oni są zszokowani, kimże On jest, że nawet wicher i jezioro są mu posłuszne. No jak to kim? Właścicielem tego psa. Jest Panem tego świata. Ale co jest ciekawe, nie to nawet, że Jezus uspokoił burzę. Nie to, że uspokoił ten wicher, ale to, że Pan Jezus nie powiedział, przepraszam, że spałem. Nie powiedział, ja rozumiem, że się denerwujecie, bo każdy się boi umierać. Ale Jezus mówi do nich, dlaczegoście się wystraszyli? Można by też przetłumaczyć, dlaczego jesteście tchórzami? Jeszcze nie macie wiary. Non avete ancora fede. Jeszcze nie macie wiary? Have you still no faith? Jak podają inne tłumaczenia, jeszcze nie macie wiary. Habt ihr noch keinen Glauben? Pas encore de foi. Jeszcze nie macie wiary. Cztery rozdziały chodzę z wami. Widzieliście wszystkie cuda i jeszcze nie wierzycie, że nikt z was nie umrze przed śmiercią? pięćdziesiąt lat chodzisz do kościoła, modlisz się codziennie rano i wieczorem i jeszcze nie wierzysz, że nie umrzesz przed śmiercią? Przecież jak ja będę chciał, to choćbyś przeżyła Sachsenhausen i Dachau, to będziesz miała sto dwa lata, jak umrzesz. A jak będzie moja wola, będziesz miała dwa lata jak te młodziankowie i zejdziesz z tego świata. No. Czego się boimy? Przecież w tej łodzi naszego życia jest Pan Jezus. My naprawdę nie jesteśmy sami. W tym twoim domu jest Pan Jezus. W naszej parafii jest Pan Jezus. A to nie jest tylko taka malutka hostia, nie? To nie jest po prostu tylko jakieś słowo. To jest ktoś, kto, przez którego powstał cały ten wszechświat i się czternaście miliardów lat kręci. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. Jeszcze inny przykład. Po ludzku co myślimy, w co wierzymy? No wierzymy w to, że może po śmierci nic nie ma. Nikt stamtąd nie wrócił. Wiadomo po prostu, wiadomo, czy będziemy zbawieni. Jakbym wam zadał pytanie, czy wy, kochani, jesteście pewni, że ja skończę kazanie? No to myślę, że każdy z was powie, no przecież skończy ksiądz, no ileż można gadać, nie? Jak nie skończy, to wyjdziemy. A czy jesteście pewni, że jak wrócicie do domu, to wasze domy nie będą zbombardowane? No i też powiecie, no co by bombardowali nasze domy? No bez przesady. Przecież nie ma w Polsce wojny. Ale gdybym zadał pytanie, czy jesteście pewni, że pójdziecie do nieba?
Wyście powinni odpowiedzieć, no tak. Gdybyśmy wierzyli Słowu Bożemu, to byśmy powiedzieli, no tak, ale my wierzymy swoim wątpliwościom. A ja wiem, ja wiem, co tam jest, ja wiem, czy zasłużyłem, ja nie wiem, czy jestem taki dobry. A przecież Pan Jezus powiedział, kto uwierzy, przyjmie chrzest, będzie zbawiony. Przyjęliście chrzest. Jezus powiedział, kto spożywa moje ciało, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Spożywamy Jego ciało. Jezus powiedział, idę do mojego Ojca przygotować wam mieszkania. W domu mojego Ojca jest mieszkań wiele i poszedł przygotować to mieszkanie. Nigdzie w Ewangelii Pan Jezus nie powiedział, że ja skończę kazanie. Ale powiedział w Ewangelii, że mamy życie wieczne. Nie? I wy sobie pomyślicie, e, ksiądz tak gada. Ludzie kochani, za tydzień pojadę do domu rodzinnego. Jak myślicie, czy moja mama wpuści mnie do domu? Czy mnie nie wpuści? Może obcy mnie nie wpuści, może sąsiad mnie nie wpuści, ale moja mama mnie wpuści nie dlatego, że jestem księdzem i nie dlatego, że jestem dobrym dzieckiem, ale dlatego, że ona jest matką, a ja jestem synem, nie? pięćdziesiąt lat mówisz codziennie tato, tato, ojcze nasz, ojcze nasz i boisz się, że tata cię nie wpuści do nieba? Kogośmy zrobili z Pana Boga? Naprawdę tata cię nie wpuści do nieba? A to ksiądz nie wierzy w piekło? Pewno, że wierzę. Tak samo jak na tyle znam kodeks karny w Polsce, że wiem, co zrobić, żeby mnie mama nie wpuściła do domu. Moja mama mieszka z siostrą, wystarczy, że jednego bym powiesił, drugiemu poderżnął gardło, to bym miał zakaz sądowy zbliżenia się do domu. To nie jest problem, żeby sobie za, za, zagrudzić drogę. Ale po co to robić? Po co sobie zagradzać drogę do nieba? Mało jest problemów na tym świecie. Słowo Boże mówi, człowieku, jesteś pewnie, pewny zbawienia. Całkiem inaczej się żyje, jak człowiek wie, że po śmierci pójdzie do nieba. Całkiem inaczej idzie się na cmentarz, jak wiem, że nie odsyłam do piachu, tylko posyłam go w ramionach Pana Boga. Całkiem inaczej znosi się, chociaż człowiek se popłacze, jest mu ciężko, ale całkiem inaczej żegna się z tatą, z bratem, siostrą czy z kimkolwiek. Słowo Boże mówi, jesteś pewny zbawienia. Ludzie kochani, jesteśmy pewni zbawienia. I takich przykładów można być mnożyć wiele, bo nasza wiara zależy od tego, co słuchamy i czego słuchamy, nie? I bardzo często mamy złą wiarę albo niewłaściwą wiarę, no bo niewłaściwe rzeczy słuchamy albo niewłaściwe rzeczy czytamy. I po to jest ta Niedziela Słowa Bożego, żebyśmy się trochę nawrócili i powiedzieli, ludzie kochani, wróćmy do Słowa Bożego. Bo to Słowo Boże nas naprawdę nie zniszczy, ale podniesie nas na duchu, doda nam nadziei, doda tej pewności, że Pan Bóg po prostu jest z nami. I pozwólcie, że na koniec zwrócę uwagę na takie trzy propozycje, jak to robić. Rok dwa tysiące drugi, jestem jeszcze na studiach w Rzymie. Mamy spotkanie z kardynałem Carlo Maria Martinim i kardynał, e, można zadawać pytania, więc ja zadaję pytanie, jaki jest klucz do czytania Pisma Świętego? A kardynał się uśmiecha, mówi, widać, że to jest student pierwszego roku, bo nawet pytań nie umie zadawać. Mówi, nie szukaj klucza do Biblii, bo to Biblia jest kluczem.
Nie szuka się klucza do klucza, tylko się klucza używa. Czyli mówiąc prościej, czytaj Biblię, a ona ci otworzy bardzo wiele, jeśli nie wszystko. Trzeba po prostu czytać. Jak będziemy czytać cztery rozdziały dziennie od dzisiaj, to na Wigilię skończymy całe Pismo Święte. Jak rozdział dziennie, to za trzy lata i osiem miesięcy. Jak jeden werset dziennie, to za dziewięćdziesiąt sześć lat. No. Różne są sposoby, ale po prostu czytać. Rok dwa tysiące piąty. Spotkanie z Benedyktem szesnastym. Pytam się, Ojcze Święty, jaki jest klucz do czytania Pisma Świętego? A on, tajemnica męki, śmierci, zmartwychwstania Jezusa, to jest klucz do czytania Starego i Nowego Testamentu. Co to znaczy? Wszystko w Biblii trzeba porównywać do Jezusa. Jak ci coś nie pasuje, jak widzisz, że to jest inaczej, Bóg jest taki, jaki jest Pan Jezus. On jest obrazem Boga niewidzialnego. Więc pytam Pana Jezusa, dlaczego twój tata kazał zabijać dzieci w Starym Testamencie, kazał zabijać całe miasta? On mówi, mój tata tego nie kazał. Czy ja kogoś zabijałem? Czy ja byłem niedobry? No nie, ale oni tak napisali. No tak napisali, bo to jest Stary Testament. A Stary Testament jest jak dziecko, no się dopiero uczy mówić o Panu Bogu. I dużo rzeczy mówi poprawnie, ale dużo rzeczy mówi niepoprawnie, tak jak każde dziecko, nie? To Chrystus jest obrazem Boga niewidzialnego. Rok dwa tysiące szesnasty w Krakowie jest papież Franciszek, jest znowu okazja spotkać się z papieżem. Mówię, Ojcze Święty, jaki jest klucz do czytania Pisma Świętego? A papież mówi, Duch Święty. No skoro Duch Święty napisał Pismo Święte z ludźmi, to się módl do Ducha Świętego. Módl się na początku czytania, módl się na końcu po prostu czytania. Proś Ducha Świętego o to, żeby ci pomógł czytać, żebyś właściwie czytał, właściwie interpretował, właściwie wprowadzał w życie. Po prostu czytaj, porównuj zawsze z Jezusem Chrystusem i módl się do Ducha Świętego. Zachęcam was, to nie jest tak, że wszyscy muszą czytać Biblię i to nie jest tak, że wszyscy muszą ją rozważać, ale zachęcam, może ktoś tutaj przy okazji tej Niedzieli Słowa Bożego jakoś się zapali do tego, żeby, żeby bardziej słuchać Słowa Bożego, bo naprawdę wiara robi, rodzi się z tego, co się słyszy. Amen.